Tutaj musiałem rzeczywiście się topić i nurkować na, na kilka metrów bez butli, tylko jakby nauczyć się tego opadania. Miałem przyjemność poznać całą rodzinę, to znaczy głównie panią Jolę Łasiewicz. Sama wskazała mnie jako taką osobę, która mogłaby zagrać jej męża. I to jest bardzo wzruszające.
Ja miałem siedem lat, jak katastrofa Heweliusza miała miejsce. Ty jesteś trochę starszy ode mnie. Czy pamiętasz ją z tamtych czasów?
Pamiętam. Pamiętam bardzo ten kadr. Nie pamiętam, co to było, czy to był Teleexpress, już był. I pamiętam, że wszedłem do pokoju i dokładnie trafiłem na ten kadr pokazujący odwrócony do dnem statek. I to mnie kompletnie zmroziło, wmurowało, bo jakoś ten bezmiar wody, ten gigantyczny wieloryb odwrócony dnem, to było dla mnie coś, co nie umiałem w ogóle jakoś przetworzyć wtedy w głowie. Jak to jest możliwe, że tak wielki statek tonie. I to mnie tam prześladowało, powiem ci, że przez lata mi ten kadr powracał, więc jak przyszedł, przyszła ta propozycja zagrania nagle w filmie o tym, to było dla mnie coś niesamowitego.
Andrzej Łasiewicz. Łasiewiczowie to jest jedyna, jedyne w zasadzie prawdziwe postacie w serialu. Czy to dokłada jakiś dodatkowy poziom wyzwania, poczucia odpowiedzialności, obowiązku?
No oczywiście, to dokłada ten najbardziej ludzki element, bo miałem przyjemność poznać całą rodzinę, to znaczy głównie panią Jolę Łasiewicz, a z córką piszę cały czas, jeszcze nie mieliśmy okazji się spotkać. Natomiast i od niej, i od Joli Łasiewicz no, miałem gigantyczną, niesamowitą ilość informacji o, o kapitanie. To, więc też wiedziałem, że pani Jola, choć jesteśmy już na ty, Jola sama wskazała mnie jako taką osobę, która mogłaby zagrać jej męża, więc to było dla mnie niezwykle miłe. I poczułem się no, gdzieś tam taki namaszczony, no ale za tym idzie też duża odpowiedzialność, no bo rzeczywiście nie odgrywam jakiejś wymyślonej postaci, tylko kogoś, kto żył i zginął na tym statku, więc starałem się oddać może nie tyle najwierniej z wyglądu, ale chciałem jego ten charakter, który z opowieści wynikał rodziny, oddać. To znaczy kogoś, kto miał poczucie humoru, kto był bardzo ciepły, odpowiedzialny. Z tych kilku tam opowieści jego córki wychwyciliśmy takie małe rzeczy, jego jakieś tam powiedzonka, to kurcze takie przedłużone, które on ma.
Mhm.
To, że kazał jej się cały czas uczyć angielskiego i ją to męczył zawsze. To takie na przykład nagranie, które tam jest wideo, gdzie one sobie go oglądają i ta zabawa między nim a córką, to jest już domyślone, tego nie było w scenariuszu, tylko gdzieś po rozmowach myśmy dodali kilka takich malutkich smaczków, żeby Ten kapitan, który no jednak jest głównie związany tam z katastrofą, przewijał się gdzieś tam przez tą całą opowieść. I tak chyba jest, nawet jak go nie ma, no to jest w opowieściach tych kobiet, które go kochały. I to jest bardzo wzruszające.
My, oglądając serial, doświadczamy katastrofy niechronologicznie. Czy świadomość tego ma jakiś wpływ na to, jak grasz postać, czy w głowie grasz ją po prostu chronologicznie i, i tyle?
Nie, w głowie grasz chronologicznie, myśmy to też chronologicznie kręcili. Ja oczywiście wiedziałem, jak to będzie pocięte, chociaż nadal byłem zaskoczony oglądając serial, bo tak, tak sobie właśnie tego nie wyobrażasz, jak to kręcisz, bo kręciliśmy rzeczywiście dosyć chronologicznie, najpierw od tych um, wszystkich wydarzeń jeszcze za jego życia. Zacząłem w ogóle od tego telefonu, <laughs> który gdzieś tam jest pod koniec właściwie naszej historii. No a kręcąc, kończyliśmy na tej najtrudniejszej sekwencji, czyli śmierci kapitana i tonięciu statku.
Właśnie tu też dochodzi ten aspekt fizyczny, te sceny, sceny katastrofy. Powiedz, jak to wyglądało od tej strony, bo nie dość, że musisz tutaj tonąć, walczyć o życie i tak dalej, to jeszcze robisz to w roli, jakby in, in character.
No to rzeczywiście miało takie tu podwójne dno, bo z jednej strony ja cały swój strach też musiałem pokonać, bo ja będąc małym chłopcem topiłem się troszkę i pamiętam to i to była moja trauma z dzieciństwa. Ja to kilka lat temu już trochę pokonałem, robiąc triatlon, więc musiałem pływać w wodzie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, tutaj musiałem rzeczywiście się topić i nurkować na, na kilka metrów bez butli, tylko jakby nauczyć się tego opadania bezwładnego na dno i znaleźć ten złoty środek między tą ilością tlenu, którą ja mam w płucach, która pozwala mi opadać, ale nie wypuszczać żadnych bąbelków z nosa. Więc to było dosyć trudne i kręciliśmy to, to znaczy próbowaliśmy to w Mszczonowie na tym deep spocie, w asyście właśnie nurków i kaskaderów. Maciek Maciejewski tu jest moim guru i dobrym duchem, który cały czas mnie nadzorował i później pomagał już na samych zdjęciach. Osobiście mnie tam nadzorował, żebym się nie utopił po prostu. A no nie było łatwo. Opadanie takie jeszcze z pewnym obciążeniem w całym mokrym mundurze i tak dalej. To wszystko było w takiej gigantycznej scenografii, czyli w statku obróconym dziewięćdziesiąt stopni, który tonie. I cała ta scenografia na wielkich wysięgnikach opadała dziewięć metrów w dół, w wodę. Czyli faktycznie ta woda szła do mnie No i ten moment, w którym woda podchodzi ci pod głowę i ty musisz wziąć ten ostatni oddech i to cię zakrywa, no to powiem ci, że ja mam ciary do tej pory, jak sobie o tym myślę, bo wiem, że ten człowiek to przeżył i nie przeżył tego. To znaczy miał te ostatnie myśli i jakie one są, co to w ogóle czujesz wtedy, jak, co można myśleć, kiedy wiesz, że bierzesz ostatni oddech w życiu i toniesz.
Mhm.
No i później musiałem niestety opaść e, właśnie te kilka metrów, prawie siedem w dół, nie mogąc sobie odbić uszu, no bo to jest ciśnienie, no, no tam też rzeczywiście tych elementów było mnóstwo, plus jesteś w jakiejś gigantycznej scenografii, która się rusza i opada, więc klaustrofobiczne, niezwykłe jakieś doświadczenie straszne, do tego emocjonalne. Tony, tony wody, które cały czas buzują wokół ciebie, no bo jak to wszystko tonie, no to się wypełnia tą wodą, ta cała scenografia. Także trudno no właściwie do opisania te emocje są. Coś przeżyłem niezwykłego, a, a już myślałem, że wszystko przeżyłem w życiu na planie. A tu mnie rzeczywiście mocno zaskoczono.
Mówisz o tych ciarach, które wracają. Czy to jest taka rola, którą trzeba potem odchorować, jakoś przepracować?
No, powiem ci, że miałem po prostu wielką ulgę, że jednak wyszedłem z tego <laughs> basenu. Jest takie nagranie, kiedy ja kończę zdjęcia po tych dwunastu godzinach topienia się i wyciągają mnie spod spodu nurkowie. Ja na takiej tratwie w tym całym mokrym mundurze płynę i wszyscy mi klaszczą. Cała ta hala gigantyczna, wielka, też no niezwykłe przeżycie. A Janek Holoubek <laughs> jeszcze mnie polewa taką wodą ze hydrantu wielkiego od góry. I, i powiem ci, że dawno nie czułem takiej ulgi, że mogę oddychać. Także myślę, że chwilę odchorowywałem, tak, na pewno. Ta, wiesz, przebywanie też w tej wodzie, która tak była bardzo, no niby ciepła, ale po już ośmiu, dziesięciu, dwunastu godzinach w wodzie, która jest oczywiście z jakimiś tam środkami, żeby, żeby nie zarastała i tak dalej, i tak dalej. To są jakieś te chemikalia, te wszystkie, scenografia cała i tak dalej. No, było to ciężkie przeżycie, ale oglądanie tego później na ekranie, nie wiem, czy nie było jeszcze cięższe. Bardzo, bardzo to przeżyłem rzeczywiście pierwszy raz widząc efekt tej pracy. Trudno mi to było bardzo oglądać.
To jest serial platformy Netflix, więc on wypływa wraz z, w momencie premiery wypływa na międzynarodowe wody, można tak powiedzieć. Czy myślisz, że to jest uniwersalna historia, która ma szansę się przebić i obejrzeć również za granicą?
Absolutnie. Absolutnie jest to uniwersalna historia, bo jak każdy dobry dramat, moim zdaniem, każda dobra tragedia musi coś mieć w sobie z Szekspira. I to jest szekspirowski dramat, to znaczy Zdrada siły natury, nad którymi człowiek nie umie zapanować, los, przeznaczenie, przypadek, władza, która próbuje zgnieść małego człowieka, no i właśnie ten malutki człowieczek, który w tej jakiejś takiej łódce targany, wiesz, falami próbuje przetrwać. Szekspir to jest absolutnie międzynarodowa, uniwersalna historia o mechanizmach, które rządzą światem.
Dzięki bardzo.
Dzięki.